Jest to bardzo łatwy sposób na zgarnięcie ciekawych nagród, na przykład Xboxa czy komórkę, poświęcając jedynie dwie minuty dziennie. Wchodzimy na stronę w w w kropka take e gift kropka p l. Klikamy przycisk Zarejestruj się. Na razie lepiej nie podawajcie swoich prawdziwych danych osobowych. Wpiszcie cokolwiek, później przy odbiorze nagród będziecie mogli je zweryfikować. Klikamy przycisk Zarejestruj się i czekamy na maila. W mailu znajduje się link. Klikamy na niego. Wchodzimy ponownie na stronę w w w kropka take e gift kropka p l. Logujemy się. Teraz już możemy zacząć zbierać starsy, by później wymieniać je na nagrody. Za samo logowanie codzienne dostajemy pięćdziesiąt, ale również za wypełnienie bardzo prostych ankiet. Jeśli zbierzemy odpowiednią ilość starsów, będziemy mogli wymienić je na nagrody. W załączniku znajduje się link do strony.